Wyprawa kosmiczna.
Bene arrivati nel nostro planetario, signore e signori.
Panie, panowie, witamy w naszym planetarium.
Oggi abbiamo con noi un eminente scienziato, il genio del XX secolo, venuto qui per farci un'importante conferenza.
Dzisiaj gościmy u nas wspaniałego naukowca z XXI wieku, który przybył tutaj do nas z ważnym wykładem.
Bene, ecco a voi il grande scienziato.
Oto przed wami wielki uczony.
Zitto, Gigi, non disturbare.
Cicho bądź, Gigi, nie przeszkadzaj.
Il signor Joe Crocker.
Pan Joe Crocker.
Joe!
Joe Crocker.
Alla fine è riuscito ad arrivare fino in Giappone.
Nareszcie dotarł do Japonii.
Bene, signore e signori, oggi vi renderò noto i risultati dei miei grandi studi e commenterò alcuni aspetti sconosciuti dello spazio.
Panowie, panie, dzisiaj przedstawię państwu wyniki moich badań. Zrozumiecie, jak mało wiemy o wszechświecie.
Bene, volgete lo sguardo al cielo rosato.
Zwróćcie swoje głowy w tę stronę nieba.
Il sole sta tramontando verso ovest, colorando il cielo di rosa intenso.
Słońce zachodzi na zachodzie, zabarwiając niebo intensywną czerwienią.
Vuole essere poetico.
Chcę być poetyczny.
E la prima stella che vedete risplendere nel cielo rosa della sera è quella.
A pierwszą gwiazdą, którą widzicie błyszczącą na różowym niebie, jest gwiazda, która wzięła swoją nazwę od Wenus, bogini piękności.
È la stella che ha preso il nome di Venere, la dea della bellezza.
Gigi, ma che fai?
Co tam robisz, Gigi? Świeci, świeci mała gwiazdeczka, lecz najpiękniejsza jest ma Aneczka.
Gigi!
Gigi! Ja jestem gwiazdą, Aniu ślicznotko, świecę na niebie, błyszczę jak złotko.
Gigi è riuscito a intrufolarsi nella sala dei comandi.
Gigi zakamuflował się gdzieś na tej sali. Tym razem mi za to zapłaci.
Questa volta me la paga.
Nie lubię przemocy, ale tym razem jest chyba niezbędna.
Non mi piace la violenza, ma questa volta mi sembra necessaria.
Ehi, lasciami stare, sto mandando un messaggio d'amore alla mia Anna.
Nie przeszkadzaj, przekazuję wyznanie miłosne mojej Annie. Trafniejsze byłoby stwierdzenie, że to ty przeszkadzasz innym.
Accidenti, lasciami andare, per favore, non posso rimanere qui fino alla fine della conferenza.
Kurczę, zostaw mnie proszę, nie będę przecież tutaj do końca wykładu.
Oh, ah.
Bene, spostiamoci in Giove.
Dobrze, przenosimy się na Jowisza.
Giove è un pianeta composto di gas e i suoi componenti fondamentali sono idrogeno, elio, ammonio insieme ad altri elementi.
Jowisz to planeta zbudowana z gazu. Podstawowymi składnikami są wodór, hel, amoniak wraz z innymi pierwiastkami.
Questa gigantesca macchia di color rosso fu scoperta nel IX secolo e la gente vedendola aveva paura.
Ta gigantyczna plama czerwonego koloru była odkryciem IX wieku, a ludzie widząc ją bali się.
Alcuni lo chiamavano l'occhio gigantesco di Giove, mentre altri paragonavano al cuore
Nazywano ją gigantycznym okiem Jowisza, bądź porównywano do serca wszechwładnego boga Olimpu.
Comunque oggi, dopo approfonditi studi del sistema galattico, è stato scoperto che Giove è soltanto una massa gassosa e quindi la gente non ha più paura di questo pianeta.
Ważne jest, że po wnikliwych badaniach kosmosu w końcu odkryto, że Jowisz to tylko masa gazowa i nikt już się nie boi tej planety. W ten sposób człowiek rzucił wyzwanie kosmosowi.
Così la mente umana ha sfidato l'universo con incessanti ricerche, superando numerose
Oh, Anna, dove sei?
Gdzie jesteś, Anno?
Vieni.
Chodź tutaj.
Ten statek kosmiczny po krótkim postoju na Jowiszu będzie kontynuował swą podróż w kierunku Plutona.
Vedete? Questa è la cabina della nave spaziale.
Widzicie? To sterownia statku kosmicznego.
È incredibile!
To niemożliwe.
Abbiamo lasciato la Terra da una settimana.
Opuściliśmy Ziemię tydzień temu.
Ben presto arriveremo su Plutone.
Szybko osiągniemy cel.
Ragazzi, dobbiamo vincere il campionato spaziale di basket a tutti i costi.
Chłopcy, musimy wygrać za wszelką cenę kosmiczne mistrzostwa w koszykówce.
Sicuro! Lascia fare tutto a me. Faremo del nostro meglio, ragazzi, visto che rappresenteremo la Terra.
Zostaw to mnie. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy. Pamiętajmy, że
Sicuro!
Sicuro!
reprezentujemy Ziemię.
Impossibile!
Perché?
Niemożliwe.
Voi non dovete combattere!
Dlaczego?
Non ci guadagnerete nulla, ve lo dico io.
Nie powinniście walczyć. Pamiętajcie, jak trudno było przywrócić pokój we wszechświecie.
Siamo riusciti con tanta difficoltà a riportare pace e tranquillità in questo grande universo e voi non dovete di nuovo macchiarlo di sangue.
Nie możemy znowu splamić go krwią. Przynajmniej tak oddajmy cześć tym, którzy zginęli w kosmosie.
Dobbiamo farlo in onore di quelli che hanno perso la vita nello spazio.
Tu forse tu hai la...
Ale nie bądźmy piratami, ależ kapitanie.
Il famigerato pirata.
Ma tu sei Geocro!
To przecież kapitan Joe Crocker.
Capitano Giovinchino!
Kapitanie Joe!
Capitano Giovinchino!
Kapitanie Joe!
Non rivelate a nessuno la mia identità.
Nie mówcie nikomu, kim jestem.
Avevi già sentito parlare del capitano Joe?
Czy słyszałeś już kiedyś o kapitanie Joe?
Io? No, non lo conoscevo.
Nie, nie znam go.
Eh?
Oh.
Tu statek kosmiczny Russell, odbiór.
Questa è la nave spaziale Rush. Siamo in contatto, passo.
Joe, posłuchaj. Tu szóste miasto z Jowisza. Zostaliśmy napadnięci przez obcych.
Cosa? Città numero 6? È una colonia spaziale su Giove.
Kto mówi? Miasto szóste to kolonia kosmiczna na Jowiszu. Jasne, wydaje mi się, że ich celem jest opanowanie naszego centrum kontroli. Błagamy, przybywajcie z pomocą.
Ma la nave spaziale su cui mi trovo non è una nave da guerra.
Tak, ale statek, którym dowodzenie jest jednostką wojenną, a poza tym nie mamy broni.
E inoltre non abbiamo armi.
Macie przecież pociski niszczące meteoryty.
Un missile lanciarazzi per distruggere le meteore.
Pociski niszczące meteoryty?
È vero, l'avevo dimenticato.
To prawda, zapomniałem. Jestem pewien, że je mamy.
Sono sicuro che ce ne sono.
Il missile lanciarazzi è pronto, la distanza è 250, 200, 150, 100, 50.
Pocisk gotowy. Odległość 250, 200, 150, 100, 50. Ognia!
O nie, ten pocisk zupełnie się nie nadaje, cholera.
Oh no, il missile è completamente fuori uso, dannazione!
Niech pan nie krzyczy, kapitanie Joe. Potrzebujemy waszej pomocy, błagam, nie zostawiajcie nas w tarapatach.
Questa navicella ospita altri passeggeri a bordo, lo sai?
Mam pasażerów na pokładzie, wiesz?
Come capitano della navicella non posso dimenticare la vita di questi passeggeri.
Jako kapitan statku nie mogę ich narażać na niebezpieczeństwo.
E un'altra cosa, mi sono riproposto di non fare guerra più a nessuno, mai più nella mia vita.
A poza tym przyrzekłem sobie, że już nigdy nie wezmę udziału w żadnej wojnie. Niech pan nie żartuje, kapitanie Joe. Jeśli pan nas opuści, ta planeta zginie.
Io preferirei che...
Wolałbym, żeby... Nie.
La cosa più importante per me è assicurare l'incolumità dei passeggeri.
Moim podstawowym obowiązkiem jest troska o wygodę moich pasażerów.
Accidenti, no, no!
Hej, kapitanie Crocker, nie może pan tak postąpić, jest pan naprawdę bez serca.
Ehi, capitano Joe Crocker, voi siete davvero senza cuore.
Accidenti!
Cholera. Gigi.
Come osi scappare senza almeno provare ad aiutare questa gente della colonia spaziale che rischia di essere uccisa?
Chcesz uciec, nie zrobiwszy niczego dla tych ludzi, oni ryzykują życiem. Ależ Gigi, to nie... Puść mnie.
Lasciami andare, cane maledetto!
Dobrze, Gigi, zastanówmy się przez chwilę.
No! Ehi, capitano Joe Crocker, sei un uomo codardo, un incapace, senza cuore, come osi scappare?
Hej, kapitanie Crocker, jest pan łajdakiem, bez serca. Jak pan śmie uciekać? Jesteś szalony, jeśli stracilibyśmy życie w wojnie gwiezdnej, wiesz co by się stało? Jeśli zginęlibyśmy w tej walce, też byłaby to ogromna strata, nie tylko dla Japonii, ale dla całej Światowej Federacji Koszykówki.
Per me non è un problema, vuol dire che potrei stare in eterno con Anna in paradiso, no?
To nie jest najważniejszy problem. Nie poszedłbym sam do piekła, lecz do raju razem z Anną. Ale ja nie chcę umierać.
Oh no!
O nie.
Sì,
Tak, ale nie wierzę, że to chciałaś mi powiedzieć, Anno.
ma non credo volessi dire questo, Anna.
Zasmucasz mnie, myślisz tylko o sobie.
Mi rendi triste. Tu pensi solo a te stessa e non tenti di aiutare gli altri che hanno bisogno.
Nie próbujesz nawet pomóc tym, którzy tego potrzebują. Powinnaś pomagać tym, którzy są w kłopotach.
Dovresti aiutare chi è in difficoltà, è una vergogna.
To wstyd.
Com'è nobile questo ragazzo!
Jaki szlachetny z niego chłopak.
È proprio come ero io tanto tempo fa.
Ja też kiedyś taki byłem.
Ah, Gigi caro!
Gigi, kochany.
Anna, possiamo morire o salvarci, lo sai.
Anno, możemy umrzeć, ale sprawiedliwość na pewno zwycięży.
Ma la giustizia vincerà sicuramente.
Oh, Gigi, io penso di aver capito che volevi dire.
Och, Gigi, myślę, że wiem, co chciałeś powiedzieć.
Bene, capitano Joe, per favore, vada a salvare la colonia spaziale.
Dobrze, kapitanie Joe, proszę cię, ruszaj ratować kosmiczną kolonię.
Cosa dici?
Co mówisz?
Oh, per favore, capitano Joe, ascolta Anna, ti prego.
Błagam, kapitanie, posłuchaj nas.
È giusto. La giustizia vincerà di sicuro.
To słuszne, sprawiedliwość zatriumfuje.
Però ho la missione di portare questi passeggeri sani e salvi su Plutone.
Muszę jednak zawieźć tych pasażerów całych i zdrowych na Plutona.
Capitano Joe.
Kapitanie Joe. Anno, poczekaj!
Joe, infine hai cambiato idea, non è così?
Kapitanie, w końcu podjął pan męską decyzję, prawda?
Sei grande!
No, ho deciso di non farlo!
Jesteś wielki. Zdecydowałem, że nie będę walczyć.
Accidenti! Ah! Che rabbia! Sono annoiato.
Ale jestem wściekły.
Ma che stupido, rinuncio a convincerlo.
Jestem znudzony.
Non mi interessa più sapere cosa succederà su Giove né su altri pianeti.
Co za głupiec. Już go nie będę przekonywać. Nie interesuje mnie to już, co stanie się z Jowiszem i innymi planetami.
Ok, mi metto a leggere i fumetti. Ma che diavolo fa?
Co on robi?
Come osi leggere fumetti mentre su Giove il quartiere numero 6 è in pericolo?
Jak śmiesz czytać komiksy, kiedy na Jowiszu szósta kwatera jest w niebezpieczeństwie?
Oh, è proprio matto.
Jest po prostu szalony.
Questa è la direzione giusta.
To chyba trafna decyzja.
Combatterò e sono convinto che la giustizia trionferà.
Będę walczył i sprawiedliwość zatriumfuje. To będzie bitwa stulecia.
Io sono Joe Crocker, l'eroe del secolo. Accidenti, siamo arrivati in ritardo.
Za późno przybyliśmy.
Oh, forse siamo in anticipo.
A może jesteśmy za wcześnie?
Oh, non voglio essere ammazzata proprio qui.
Nie chcę umrzeć właśnie tutaj.
Ascolta, Gloria, non ti devi spaventare fino a che io resterò con voi.
Nie powinnaś się martwić, dopóki jestem z wami.
Sai che sono Gigi il Grande.
To ja, wielki Gigi.
Tu sei pazzo, sei tu quello che ha più paura di tutti.
Jesteś szalony, ty najbardziej się boisz.
Ah! Aiuto, siamo venuti a farci ammazzare.
Ratunku, przybyliśmy tutaj, by dać się zabić.
Stai zitto, Gigi! Non devi partecipare alla battaglia.
Zamilcz, Gigi. Nie musisz brać udziału w bitwie.
Vai nell'angolo della ricreazione e gioca.
Idź do kącika zabaw i rozerwij się.
No, non voglio farlo.
Nie zrobię tego.
Io credo che lo stratagemma funzionerà ora.
Myślę, że nasza strategia podziała.
Memoria logica 427, sei in linea?
Pamięć logiczna 426 na linię, komputer alfa.
Computer Al.
Jestem gotowy do walki.
Va bene, siamo pronti.
Dobra, dobra, jesteśmy gotowi.
Trasforma questa navicella in un robot!
Przemień tę balię w armatę.
Hai visto questo?
Patrzcie tylko.
<laughs> È la nostra ultima arma speciale, Joe Cocker in azione!
To nasza ostatnia specjalna broń.
Tak jak się obawiałem, ten odcinek w całości poświęcony jest walce. Co robimy? Uważaj, Tomas, nie gadaj za dużo.
Presa.
Wzięta.
Tieni, Gigi.
Masz, Gigi.
Dammela.
Oddaj.
Sono stato coinvolto in un'altra inutile battaglia.
Wplątałem się w kolejną niepotrzebną bitwę.
Eh? Oh!
Specjalna broń została zniszczona. Nie możemy dalej walczyć.
Accidenti!
Do licha.
Non ce la faremo mai, le cose si mettono male, ma bisogna resistere.
To przecież nie może się udać. Źle się układa, ale wytrzymamy.
A te! Che cosa stiamo aspettando, Gigi?
Na co czekamy, Gigi?
Non è più tempo di scherzare.
Nie czas na żarty.
Vai sul serio, altrimenti non potremo mai vincere il torneo spaziale della pallacanestro.
Przyłóż się, nie zdajesz sobie sprawy, że nigdy nie wygramy kosmicznego turnieju koszykówki?
Ma se noi verremo uccisi sarà la fine di tutti.
Tak, to chyba będzie koniec, jeśli nas zabiją.
Smettila!
Przestań, nie chcę o tym słyszeć.
Non voglio più sentire queste cose, non le voglio sentire!
Nie chcę. Gigi, bądź spokojny, wszyscy są przerażeni.
Che cosa hanno paura?
Boją się?
Uccisi, non voglio nemmeno sentire questa parola!
Zabici. Nie chcę nawet słyszeć tego słowa.
Ora ho capito, molte persone diventano come lei quando non hanno via d'uscita.
Teraz wiem, jak zachowują się ludzie, gdy znajdą się w sytuacji bez wyjścia.
Insomma, calmatevi, siamo parte del club di basket, perciò aspettiamo la morte con dignità.
Uspokójcie się, my, członkowie klubu koszykówki, potrafimy umierać z godnością.
No, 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 non sono ancora mai stata sposata!
Nigdy nie byłam mężatką. Nie chcę właśnie teraz umierać.
Non voglio morire proprio adesso!
Sta male.
Źle z nią.
Gigi, caro, questo potrebbe essere il nostro ultimo esercizio.
Drogi Gigi, to może być nasz ostatni trening.
Giochiamo per lo
Oh, come sei diventata seria, Anna cara.
Zagrajmy. Jaka jesteś poważna, droga Anno.
Ah, ai, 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 ai. Comunque io non voglio morire.
Co by nie mówić, ja też nie chcę umierać.
Ah!
Accidenti! Fai un buon lavoro, Al!
Do licha, Al.
Oh. Al! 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 Al, che cosa è successo?
Co się stało, Al?
Al! Al, che cosa è successo?
Co się stało?
Al! Al!
Al.
Al, perché?
Dlaczego mnie opuściłeś i zostawiłeś samego?
Perché mi hai lasciato qui da solo? Te ne sei andato, compagno inseparabile amico.
Co ja pocznę bez ciebie, przyjacielu?
Come farò senza di te?
Ah!
Al, come Dio siamo sempre riusciti a superare tutte le avversità.
Al, razem potrafiliśmy pokonać wszelkie przeciwności.
Ah!
Oh no, la gente mi chiama eroe, ma io devo tutta la tua esistenza, lo sai.
O nie, ludzie nazywają mnie bohaterem, lecz ja zawdzięczam wszystko twojej pomocy.
Aiuto, non voglio l'elettroshock, aiuto, aiuto!
Ratunku, nie chcę elektrowstrząsów. Ratunku!
Oh, è una vergogna.
To wstyd, mam pecha.
La sfortuna è con me. Non avrei mai immaginato che io, Joe Crocker, l'eroe dello spazio, sarei morto miseramente.
To ja, Joe Crocker, bohater kosmosu, zginę marnie. Nie chcę tak umierać.
No, no, non voglio morire così.
Tu sei uno sciocco, perché non hai più speranza?
Jesteś głupi. Dlaczego nie masz już nadziei?
Al!
Al, jesteś już do niczego.
Sarebbe meglio che tu morissi perché sei un buono a nulla.
Śmierć to dla ciebie wybawienie.
Al! Ma come osi dirmi questo? Sei il mio migliore amico oppure no?
Jak śmiesz tak mówić? Jesteś w końcu moim przyjacielem, Al.
Non voglio sapere se mi consideri il tuo amico o no.
To, czy jesteśmy przyjaciółmi, nie ma nic do rzeczy.
Comunque cerca di non fare una fine ignota.
Po prostu staraj się umrzeć z godnością.
No, non ci posso credere. Il computer che mi dà dei giudizi non è possibile.
To komputer mnie ocenia? To niemożliwe. Nie jestem komputerem, nie rób z siebie głupka.
Io non sono un computer, non fare lo sciocco. Sono Gigi.
Jestem Gigi.
Ah! Ah, stiamo per essere uccisi! È la fine, aiuto!
Jestem już trupem, to chyba koniec.
Salvateci!
Ratunku.
Ah!
Ah, cosa diavolo stai facendo?
Przestań, co ty robisz, imbecylu?
Fermati, imbecille, togli le mani dai comandi!
Zabierz ręce z tablicy rozdzielczej.
Ah, fermati, sono diventato una lampadina accesa, il voltaggio è troppo alto.
Przestań, zamieniłem się w zapaloną żarówkę za wysokie napięcie.
Ah! Ah, questo sciocco mi fa diventare matto, sono esploso!
Chyba oszaleję. Wybucham.
Oh, Gigi!
O, Gigi.
Ah, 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 ho tanta energia da distruggere il pianeta!
Mam tyle energii, że zniszczyłbym planetę.
Ah!
Po burzy wraca spokój.
Gigi, Gigi caro.
Gigi, drogi Gigi.
Accidenti, Gigi!
Hej, Gigi.
Oh, Gigi! Gigi!
<laughs>
Gigi.
È l'alba di una nuova umanità, l'alba di un nuovo giorno.
To świt nowej ludzkości, to rodzi się nowy dzień.
È un miracolo!
To cud.
Gigi e Anna sono tornati dentro un corpo vivente.
Gigi i Anna wrócili do życia. W ten sposób nasza podróż dobiega końca.
Così il mio viaggio adesso è finito.
Przyjaciele, nadeszła godzina nowej ludzkości.
È l'alba di un nuovo giorno, l'inizio di una nuova era e noi l'abbiamo già capito, Anna.
Jesteśmy świadkami tego. To świt nowego dnia, początek nowej ery. Zrozumieliśmy to przecież, Anno.
Non mi sento molto bene, scusatemi, signori.
Niezbyt dobrze się czuję, wybaczcie mi państwo.
Perché Gigi ci mette in ridicolo in questo modo?
Czy Gigi wyśmiewa nas w ten sposób?
Beh, sono sicura che Gigi stia sognando.
Jestem pewna, że on śni. To, co ujrzeliśmy, to był tylko sen.
Io spero che quello che ci ha combinato sia solo un sogno.
È l'alba, Anna.
Już świt, Anno.
Oh, Anna.
Aniu.
Anna, siamo all'alba di una nuova umanità.
Anno, to początek nowej ery ludzkości.
Ciao, ragazzi!
Cześć, chłopaki.